Zawsze chciałem mieć urządzenie do rozruchu samochodu, jakby akumulator padł i właśnie wpadło w moje ręce takie oto cudo. Jest to Car Jump Starter. Pop Deer się nazywa. Pop Deer. O, takie coś. Małe główienko. Wiecie, to są takie te boostery, czy jak to tam się mówi, rozruchowe. Zaraz wam pokażę, co to jest. Ja już to sobie oglądałem, ale zapakowałem, żeby pokazać, pakować od początku, jak to wygląda. Patrzcie, mamy w takim gustownym, w takim gustownym etui. To wszystko jest. I co skrywasz w środku? Pokaż kotku, co skrywa w środku. Jak to się mówi. O, patrzcie na to. Tutaj mamy całe urządzonko. Zapakowane to wszystko jest, słuchajcie, tak fajnie, profesjonalnie, zobaczcie. Naprawdę jakość wykonania tego wszystkiego, już to oglądałem wcześniej, jest na bardzo dużym poziomie. I urządzonko wygląda o, w ten oto sposób. Mamy tutaj włącznik zasilania, latarkę dwudiodową. Tutaj z tej strony, z tej strony mamy wyjście, dwa wyjścia U S B, jedno wejściowe do ładowania i wyjście D C. O, coś takiego, zobaczcie. Pokażę Wam, widać ostro złapało. Po drugiej stronie mamy wejście, jak zobacz, możecie zobaczyć, o, nawet po tym widać wejście właśnie do boostera, żeby odpalić samochód. Oczywiście wszystkie te przejściówki mamy tutaj, zaraz do nich przejdę. Urządzenie załączamy tym przyciskiem. Zobaczcie, jakie bukwy. Jakie duże bukwy, jak to fajnie widać. Przytrzymując ten przycisk dłużej, załączy Wam się światło. O, latareczka dosyć fajnie świeci. Można sobie, widzicie, o, podświetlić co nieco. Bardzo fajne. No ale zobaczcie te, zobaczcie te bukwy, jak widać. Kurczę, naprawdę po, potężna sprawa. I teraz naciskając mamy różne funkcje, jakieś miganko i, i ciągłe światło. Żeby wyłączyć, trzeba ponownie przytrzymać. Dobra, w komplecie mamy, słuchajcie, mm, oczywiście fajną instrukcję, czytelną instrukcję, wszystko co, jak, na co, po co mamy w niej zawarte. No ale tutaj żadnej filozofii nie ma, także teraz tutaj mamy całe akcesoria w takim fajnym właśnie odsuwanym o, etui. I tutaj mamy, mamy kabelki, tak. To jest o, kabel z klemami, z żabkami takimi, o, żebyśmy mogli przyłączyć się do akuska. I tutaj jest taka wtyczka, gdzie to przyłączamy właśnie z tej strony. Tutaj, tutaj się nie pomylimy.
O, widzicie, teraz nam tutaj mryga, że możemy podłączyć do akumulatora. Oczywiście to przetestujemy wszystko. Mam pacjenta ku temu, mam pacjenta, bo mój Passacik jeden dziewięć ma problemy z akumulatorem, także zaraz będziemy robić testa, spokojnie. Słuchajcie, tutaj bardzo fajna rzecz. Teraz z drugiej strony, tak jak Wam pokazywałem, macie gniazda. No, otwiera się. Macie gniazda, dwa gniazda U S B. Można ładować różne tam pierdoły. Gniazdo U S B C do ładowania i oczywiście jeszcze jest czwarte gniazdo tutaj, wyjście. Wyjście dwanaście wolt. I mamy też taką przejścióweczkę, zobaczcie, z gniazdem samochodowym. Wtykamy to sobie tutaj i tu. Patrzcie, tutaj jaka taką ładowareczkę mam. Wtykam, cyk, fuch, tu włączam i patrzcie. Widzicie? Normalnie mogę ładować. Pokazuje mi szesnaście przecinek sześć wolta, widzicie? Taką moc wykrzesa tutaj to gniazdo zapalniczki. Oczywiście nie ma to jakiejś mocy na tym gnieździe. Na tym gnieździe mamy moc pięć amper tylko, także już tak sobie myślałem, żeby Webasto sobie podłączyć, ale Webasto potrzebuje dziesięć amper na start, więc raczej by się to nie udało. Mamy tutaj jeszcze oczywiście klasyczny kabel U S B C do ładowania. Wszystko jest w komplecie. Kurde, zawsze chciałem mieć takie urządzenie. Naprawdę. Według producenta Popdeer, Popdeer mamy pojemność tego tutaj urządzonka, które naprawdę, uwierzcie mi, jest ciężkie. Yy, to dwadzieścia trzy tysiące osiemset miliamperogodzin, czyli dosyć spory powerbank. Coś na poziomie taki jak ja robiłem. Wejście prądu pięciowoltowe dwa ampery lub dziewięciowoltowe dwa ampery. Można ładować dwoma prądami, widzicie. Wyjście <coughs> U S B pięć wolt dwa przecinek cztery ampera. Wyjście drugie to jest pięć wolt dwa przecinek cztery ampera lub dziewięć wolt dwa ampery lub dwanaście wolt półtora ampera. Wyjście D C, tutaj właśnie jest pokazane, od dwunastu do szesnastu osiem wolta, pięć amper, to jest ograniczenie. I teraz uwaga, najważniejsze, prąd rozruchu w piku trzy tysiące amper. Rozumiecie, co to znaczy? To powinno silnik z ramy wyrwać, jak się podłączy po prostu do samochodu. Powiecie, że to za dużo, że to niemożliwe, ale takie urządzenia właśnie tak mają. Jest to w piku, jest to chwilowe uderzenie, to jest na parę zakręceń, kurczę, rozrusznika, żeby samochód odpalił i to urządzenie momentalnie pada, ale jest w stanie wykrzesać taką moc tych właśnie ogniw. Już to widziałem, widziałem na własne oczy odpalane fury i wiem, co one potrafią. Także jeżeli, słuchajcie, zanim przejdziemy do testów, które wypadły pozytywnie, ja już to wiem, dlatego mówię to teraz, i chcielibyście zakupić takie smukłe, fajne urządzonko, niech sobie leży w schowku w razie W, to mam dla Was specjalny kupon promocyjny, gdzie kupicie to urządzenie po prostu taniej. Wszystko znajdziecie oczywiście w opisie filmu na dole. A teraz zabieramy się za test, bo co tu gadać po próżności, trzeba zobaczyć, czy to działa, czy nie. No i witam na teście. Tutaj jest sprzęt i tutaj jest mój asystent. Proszę asystent, pokaż, jak wygląda padnięty akumulator. Spróbuj pokręcić. Jest padlina totalna, widzicie? Patrzcie, no. Przekręć. A, aż gasną kontrolki. Pani otworzy maskę. I robimy testa. Tu pod minus, tu pod plus. Czekaj, to chyba się najpierw podłącza to. Gdzie podłączamy tutaj do urządzonka tutaj. Cyk, fuch. Damy tu, o, cyk, fuch. Jak widzicie, zapaliło się. Proszę bardzo, proszę czynić honory. Odpalaj. Sprawdzimy, czy da radę. Potrzymam, żeby... Tada! Trzeba szyb-, szybko odłączyć teraz. Rewelka, nie?
No.
Kurde, rewelacja, widzieliście? No totalna padlina była. A ile energii zeszło? osiemdziesiąt pięć procent.
Zostało.
Co?
Zostało osiemdziesiąt pięć procent.
Zostało osiemdziesiąt pięć procent przy jednym odpaleniu samochodu. Także widzicie, działa. Specjalnie żeśmy wyładowali akumulator, zostawiając włączone światła w samochodzie, żeby właśnie, żeby właśnie to sprawdzić. Wyłącz, wyłącz. Weź tak parę razy jeszcze, pokaż, jak, żeby go wyładować i zapalać i gasić. Widzicie, co się dzieje?
Koniec.
No, pokaż jeszcze raz. Ramzes! No. Robimy jeszcze raz. Trzymaj. Drugie odpalenie. Podłączamy najpierw minus. W sumie nie wiem, czy najpierw minus się podłącza, czy coś. Potem plus. Ha, trzeba odczekać minutę. Po każdorazowym tym trzeba odczekać minutę. Więc poczekamy chwilę, tak jest w instrukcji napisane. Ale zobaczcie. Jedno pyknięcie i piętnaście procent baterii tylko zeszło. Czyli zobacz, jak to można szybko odpalić, nie? Dobra, zobaczmy. Pokaż tutaj ładnie. Jak się zapali na zielono, patrzcie. Teraz. Idź, odpalaj. Dawaj, dawaj, bo energia spada. Próbujemy po raz drugi. Proszę bardzo, od razu odłączamy.
Zajebiste. Będziesz wiedziała teraz, jak to zrobić? W razie czego?
No wiem, podłączysz to już.
Spróbuj sama, zgaś. Zrób wyładowanie. Wyłącz.
Już drugi raz mi nie odpali.
Jeszcze raz pokaż. Dobrze, teraz żona zrobi to sama. Proszę bardzo. Tylko to po, porządnie podłącz. Nie tak, no.
Ze śrubkę?
Kobieta. No tak, no tak jak ja łączyłem. No dobra, może być tak, no. Teraz nie, teraz podłącz do urządzenia. Ile mamy procent baterii? Pokaż. Naciśnij. Patrzcie, jak schodzi mało. osiemdziesiąt dwa procent, było sto. Matka, no kuźwa, odwrotnie, no. Jezu. <laughs> Podłącz drugą klemę. Nie denerwuj się, łapy ci się trzęsą, nic ci się nie stanie.
Ciężko idzie.
Zapaliło się zielone, idź pal wrotę. Pali wrotę. Proszę bardzo. I szybko odłączasz teraz to. Tam. Najpierw plusową, minusową i wypinasz to. Także widzicie, urządzenie działa. Wielokrotnie wam to pokazałem. To nie jest ściema. Naprawdę polecam. Mamuśka się tak podnieciła, że nie trzeba doładować akumulatora, że sobie rano tym odpali. <laughs> Wygoda, nie? No. Także mówię jeszcze raz, polecam.